Pokój i dobro, kochani. Dziś jest poniedziałek, trzeciego listopada. W liturgii franciszkańskiej obchodzimy wspomnienie wszystkich zmarłych zakonu franciszkańskiego, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Dzisiaj, kochani, w kościołach i kaplicach franciszkańskich są zupełnie inne czytania niż w kościołach niefranciszkańskich. Dzisiaj bowiem modlimy się za wszystkich tych, którzy są związani z duchowością świętego Ojca Franciszka, a więc wszystkich braci, wszystkie siostry, zarówno tych chodzących w habitach, jak i bez habitów, wszystkich tych, którzy są również przepojeni duchowością świętego Ojca Franciszka. Chcemy modlić się za nich wszystkich, tak jak, bo z rodziną jest tak jak z takim układem scalonym. Gdziekolwiek gdzieś jest problem, to inni to odczuwają. Gdziekolwiek jest jakaś radość, to inni z tego czerpią. I dlatego mamy świętych franciszkańskich, ale mamy też braci, którzy niekoniecznie byli święci. Właśnie za nich chcemy się modlić. Dzisiaj, kochani, w pierwszym czytaniu z Księgi Mądrości są takie słowa. Dusze sprawiedliwych są w ręku Boga i nie dosięgnie ich męka. Jeśli ktoś jest w twoich rękach, to ty masz władzę nad kimś. Czy chciałbyś pozwolić Panu Bogu, aby być taką gliną, takim materiałem w Jego ręku, żeby On mógł kształtować ciebie na swoje podobieństwo? To jest ogromne ryzyko oddać się w czyjeś ręce. Gdy jesteś w rękach Pana Boga, to nic ci nie grozi. Pan Bóg cię osłania. On nie używa swoich rąk po to, żeby ci zdzielić, żeby cię uderzyć, ale po to, żeby cię osłonić. Ktokolwiek chciałby tobie zadać cios, musiałby najpierw zranić rękę Pana Boga. Ręka Pana Boga jest silna, a więc oddaj się w ręce Pana Boga. I również w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi, że wszystkich, których otrzymał od Boga Ojca, których Jezus trzyma w swoich dłoniach, wolą Boga Ojca jest, aby nikt się nie zmarnował, aby nikt nie czuł się poza zasięgiem Bożej miłości. Czasem, kochani, w tym świecie drugiego człowieka traktuje się w sposób nieumiejętny, niewłaściwy, jak worek ziemniaków, który można przenieść z jednego miejsca na drugie. Pan Bóg wie, że każdy człowiek posiada swoją wytrzymałość, swoje uczucia, swoją wrażliwość i odczuwa cierpienie nie tylko na płaszczyźnie fizycznej, ale również i duchowej. Pan Bóg chciałby, abyś również ty patrzył na drugiego człowieka z takiej perspektywy Bożej, żeby ci zależało na każdym człowieku, żebyś był zatroskany o zbawienie również tego, który zbyt daleko odszedł od Pana Boga. Pomyśl teraz o człowieku, który być może jest najbardziej znienawidzonym przez wszystkich. Być może jest to osoba z twojego otoczenia, być może ze świata polityki, nie wiem. Być może ty sam nie lubisz tej osoby.
Przynieś i oddaj go w ręce Pana Boga. Pozwól Panu Bogu, aby On go kształtował. Wiadomo, że bardzo dużo zależy od własnej woli tego człowieka i Pan Bóg na siłę nie będzie kogoś uszczęśliwiał. Ten człowiek musi pozwolić na to, aby Pan Bóg go prowadził. Ale cuda się zdarzają. Zdarza się, że czasem ktoś w ostatnich sekundach swojego życia nawraca się. A być może czasem zdarza się to o wiele wcześniej. Jest takim ogromnym świadectwem. Oddaj w ręce Pana Boga wszystkich tych, którzy potrzebują Bożego uzdrowienia. Pan Bóg ma smykałkę, Pan Bóg potrafi nawet z niczego zrobić coś. Przepraszam, że tak mówię, ale Pan Bóg potrafi o wiele więcej, niż możemy sobie to wyobrazić. Na zakończenie, kochani, oddając Was w ręce Pana Boga, przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, Papa. Do jutra.